Dobra, mam, nagrywa się. Pokaż, co się tu dzieje.
<laughs> Ja pierdolę.
Ciekawie. Ciekawie. Chłopa, co kurwa klony gonią.
<laughs>
Ty, ale na początku ich ilu było? Trzech, a ile teraz jest? Dalej trzech?
Eee, no.
Ty, kokaina, szybko. Nie, czterech ich jest. Zobacz, tam jeden jest przy tobą. <laughs> Nie rób tak, bo zaraz odlecisz, kurwa. Wyjebał się. Chłopco chciał ci z łokcia wykurwić, się wypierdolił, ez. Już wiadomo, dlaczego ludzie umierają od, ilości, od zbyt dużej ilości, ilości narkotyków.
Ja pierdolę.
Low, low. Co jest, kurwa, ale co tu tlepie?
Kurwa, nie widzę, gdzie uciekam.
No, zaraz umrzesz chyba. Biegniesz ulicą, uważaj na auta. O, było ile głów! Widać lekko. Ile, ile tak będzie trzymać?
No nie! Gonią mnie te duchy.
Ile tak będzie trzymać siebie? Chłopco pod górę podbiega, jebany kurwa. Spinaczkę uprawia chłop. A gdzie Oliwier tam w tej akcji w ogóle?
O nie, gonią.
Przyczka przed policją już. O jest kurwa, jakiś armor chestplate z Minecrafta. Czekam, aż Mario się zrespi.
No nie!
Mario się pokazał, pa Mario!
Kurwa.
Paleci. Śmiesznie. Znaczy kamerę na, na boki latać i byłoby pięknie. O, S? Zaraz się pojawi kolejne, ja ci mówię. Jak się pojawiły trzy, to się pojawi teraz znowu trzy, będziesz miał sześć duchów. <laughs> Ty, weź, bo ja jesteś w tylko u ciebie, czy ogólnie o wszystkich.
Ja pierdolę.
Weź kurwa, jak ci gonią. Ty. Biegnij pod komendę. Bij się z nimi. <laughs> Nie masz psychy.
Jak miał, jak miał T P K, to bym się tepnął. Kurwa, nie.
Ale by się nie tepnęły z tobą. Idź z nimi, idź. Albo zrób napad, <laughs> powiesz, że cię atak... Typa, a tam stoi w ogóle.
Ej, dobra, ja wiem, co zrobię, bo chcę mieć bekę z tego. Zrobię tak.
Ty.
O!
Pu. Pu.
Wy kurwa, narkotyki nic ze mną nie zrobicie.
Narkujki go biją, S, kurwa. Ty, ale szybka. <laughs> Ty, jeżeli to, jeżeli inni gracze to widzą, to trochę X D, bo kurwa. <laughs> How to uciec policji, P L. To jest nieśmiertelni chyba. <laughs> Zajmą policję, powiedzieć, że klony gonią.
Kurwa, jak tu się...
Hmm. No w ogóle jest fajne to, że napisałem podanie to, nie? Wnio znaczy wniosek o unbana. <laughs> I kurwa, dali kolejnego bana, a mi nawet nie odpowiedzieli na mój wniosek, jak był.
Czy... Czekaj, kurwa, uciekam przed moimi klonami.
Ty.
Jak to wygląda? On pojechał po wiertło. No to weź do niego zadzwoń, bo to zależy kiedy on będzie, no. Kurwa, odpierdolcie się już ode mnie wreszcie.
Ty, rozjedź ich, V D M A zrób. Ty, <laughs> Ty już tu nie wrócisz. V D M A byś zrobił, a nie. Na nich. By ich nie było.
<laughs> Jezusie.
Piękne.
To jest kurwa tragedia. Czego schizofrenia?
Schizofrenia. I chuj chłop zaraz odpłynie. No i odpłynął.
O, o nie.
O tak, tak, tak. I na chuj ćpałeś? Ja to na YouTube'a wstawiam bez kitu. Dobra, zabawa kropka p l.
A weź to, weź to wrzuć na YouTube'a.
No wrzucę, wrzucę.
Wejdź w streama, brodaty.
A C S? Dobra, on, on jedzie po mnie.
Zobacz, co się dzieje.
O ku... A, to jest to, to ja to znam. Ja to znam.
Oliwier P W zobacz na Messengerze. Szybko.
Nie mogę, bo ja tu kurwa blokady naprawiam, kurwa, dw- powiem tak, rozstawione są dwa tiry, kurwa, jeśli oni to zramują, to kurwa bana za fej R P kurwa nie dostałem.
Kto?
Policja, powiem tak, ty, to jest kurwa zastawione tak, że ni chuja, że oni coś zrobią, kurwa, dwa tiry, z dwie betoniarki, kurwa, jeszcze, jeszcze dziesięć lokalnych aut w jednym pasie.
Ty. Nie no.
Kurwa, czwarty!
Czek. Znaczy aż świat jakiś odpisze, nie? Tak szczerze, bo to jest tragedia, kurwa, że dostałem bana za to, że wykiwałem policjanta po prostu. On pobiegł...
O!
No.
Byliśmy po dwóch stronach tira, nie? On, on miał pompę w rękach, ale do niej celował nią. Ja byłem po drugiej stronie tira. On pobiegł w prawo, ja poszedłem w prawo.
A gdzie? Aha.
I się wyminęliśmy. Wsiadłem do jego pojazdu i, i chciałem odjeżdżać. Drzwi były zamknięte.
Kurwa, pomocy!
Ten pojazd jest pancerny, nie?
Gonią mnie.
K W.
Insurgent? No on ma kuloodporne szyby, z tego co pamiętam.
No ta. I dostałem za F L R P nieposzanowanie życia. Kiedy chłop do mnie nic nie mówił, na nie celował, tylko chciał mnie zabić.
A go wykiwałem.
Znaczy, powiem tak, kurwa, ja zostałem...
Nawet go nie wi... Co?
Ja zostałem rozjechany, a ci kurwa chcieli mnie wsadzić za to, że kierowałem ciężarówką. To mnie kurwa Siwek wybronił, plus jeszcze kurwa ja napisali też kurwa zero dowodów.
Nie, weź tam zrób nagrania, robimy gitara i to i chuj, bo to nie ma sensu już.
Ja cały czas nagrywam. Ja cały czas nagrywam. Więc jak coś się odpier...
Ale kurwa.
jak coś się odpierdala, tylko kurwa wchodzę wieczorem, wycinam od...
Zdobyłem... Chłop zajebał klona!
No.
Chłop go rozpierdolił.
W ogóle, w ogóle zegarek dostałem.
Nice.
Wchodzę na dół i kurwa tu zegarek za tysiaka dostaję.
Jakby co, to ten, ja dostałem bana na dwa dni, czy trzy? Chyba trzy.
Znaczy, no, tego three daysa kurwa. Nie no, niech on jedzie wiertłem.
No. Nie wiem. To jest w ogóle X D, bo admin...
Jak się bije nogą w G T A?
E, musisz walnąć.
E, prawy I Q? Chyba prawy I Q.
Nie powiedziałem więcej dragów, jakby. A ogólnie to ja powiem... Nie, to jest X D trochę do nie, bo chłop dał bana już kolejnej osobie, a jeszcze moje prośby nawet nie zobaczył.
No.
K W.
Ej, weź, weź to nagranie całe, daj, weź mi wyślij, bo wstaw na
A kom dał bana?
No.
YouTube'a.
O, dał teraz jeszcze dwóm osobom bana i dalej mojego nie zobaczył.
E, Pablo.
Tylko w dobrej jakości.
Prośbę U B.
Znaczy z jakością powinno być dobrze chyba. Jak ostatnio wyszło.
Zależy jak Discord będzie chciał działać.
E, a jak ostatnio było z jakością? Nie wiem, bo nie pamiętam.
Nie wiem.
No bo to, powiem tak, jakość, znaczy jakość zrenderowanej wszystko jest dobrze, tylko to jest kwestia O B S-a, bo ja mam ustawione, że średnia wielkość pliku, dobra jakość.
Ja... Ja bym ogólnie robił...
I jeśli to się psuje, to ja będę musiał po prostu jeszcze zmienić, zmienić tego, zmienić raz ustawienia i wtedy będzie w ogóle dobra jakość i tylko plik będzie więcej ważył, ale to nie problem. No.
I co, ty wstawiasz to na YouTube'a?
Ja dostaję na YouTube'a.
Normalne YouTube'a to wstawiam.
Ale ja chyba w ogóle będę ten... Yy, robił odcinki z YouTube'a, tylko na YouTube'a z R P, ale to kurwa dopiero jak mi komp przestanie umierać.
Kurwa, ja, ja z tego serwera już pierwszy odcinek mam zrobiony.
Ale w
S?
Nawet.
sensie, nawet nie musisz go wstawiać, tylko wystarczy, że mi wyślesz jakoś ten film na jakieś forum
To Z W.
Znaczy ja i tak, znaczy jak
czy coś. Ja sobie go wstawię.